Yeah, let's go, let's go. Yo, I'm trying to do this one day at a time. I put my whole life into these lines. Yeah, nothing can stop us now. You don't want a problem, pal. Yes, I came a long way since I was a problem child. Same guy I always been, trying to make my mama proud. Reaching for the stars, praying I won't ever touch the ground. I gotta do this now while the sun's still shining. No matter how you get it, gotta see the silver lining. Remember when we came up, everybody tried to clown us. Now the same people trying to say that they the ones that found us. All the minutes, all the hours, all the tears we devoured. Now we up, feel the power, screaming out the world is ours. Listen close to my voice, looking at me through the glass. I don't gotta lie to you, I don't gotta wear a mask. I just gotta be me and stay true to my last dying day. I did everything I could to make it back. Yeah, we always told each other we could do anything that we want and nothing could stop us. I got the ball, not gonna drop it. No one can take this away from us, that's a promise. Can't let this moment slip away, can't have that on my conscience. I admit I lost my way, I was unfaithful, but it's a new day and I'm so grateful. I still got a chance to show you that I'm worth it. Can't take back what I did, cause you know that I'm not perfect. Hold my head up to the sky, through the clouds I'll survive. No regrets, I'm alive, no more tears, let's get high. Remember this moment for the rest of our lives. Just know that I love you and memories will never die. This is all I've ever known. The stage is my throne, this is where I belong. Don't ever feel alone, just remember this day and everything that I said. The sun will still shine long after I'm dead. Yeah.
Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj są ze mną panowie z Masa, ponieważ siejemy słonecznik i chciałabym, żeby Wam powiedzieli tutaj kilka słów o tym słoneczniku, ponieważ to jest nasza pierwsza uprawa słonecznika i jeszcze nie jestem doświadczona w tym temacie. Proszę.
Tak. Witam, Tomek. Jest ze mną kolega Andrzej, który tutaj na tym terenie pracuje.
Witam.
Jesteśmy na Opolszczyźnie i dzisiaj mamy 23 i wspólnie z Wiktorią pierwszy raz u Wiktorii siejemy na słonecznik. Siejemy MASS 83 SU.
Obsadę mamy ustawioną na poziomie 75 tysięcy. Siejemy to siewnikiem kukurydzianym w rozstawie rzędów co 75 cm. Na co tak naprawdę zwrócić uwagę, kiedy zaczynamy tą swoją historię z tym słonecznikiem? Tak naprawdę, jeżeli wykorzystujemy sprzęt, który mamy do uprawy kukurydzy, warto zwrócić uwagę na tarczki. To jest podstawa, aby tarczki miały dziurki na poziomie 2,5 do 3 mm. My tutaj akurat na tym polu siejemy z tarczkami 3 mm. Jeżeli wykorzystujemy sprzęt, który mamy w gospodarstwie do uprawy kukurydzy i chcielibyśmy słonecznik siać na tarczkach kukurydzianych, te dziurki są dużo, dużo większe i wtedy zasysane są po 2, po 3 ziarenka i to nie jest dobrym rozwiązaniem. Słonecznik nie lubi konkurencji wewnątrzgatunkowej, więc ważne jest to, żeby to rozmieszczenie tych ziaren było prawidłowe, było równe, tak aby jedna roślina nie konkurowała z drugą rośliną. My tutaj na tym polu, tak jak wspominałem, używamy tarczek 3 mm, ale dobrym też rozwiązaniem są tarczki 2,5 mm. Tutaj, gdzie jesteśmy na polu, mamy klasę gleby piąta, nawet tak naprawdę do szóstej. Słonecznik jest to roślina bardzo głęboko korzeniąca. Jest to roślina, której system korzeniowy sięga do 2 metrów w głąb i do 1 metra na boki. I bardzo dobrze sobie radzi na takich słabszych, piaskowatych glebach. Z tego powodu, że ma ten system korzeniowy bardzo głęboki i potrafi dobrze wykorzystać wodę i składniki pokarmowe, które są głębiej. Słonecznik przede wszystkim jest to roślina, która nie lubi gleb gliniastych, gleb mokrych, okresowo zalewowych, ponieważ na takich gliniastych glebach on niestety nie jest w stanie puścić odpowiedniego systemu korzeniowego.
Na tym polu założyłem na serwis AgroTempo, który będzie monitorował słonecznik.